Przepraszam. Słuchaj, zrób mi kawę. Będą ryczyć na mnie, dlatego się chcę przeprowadzić. No pewnie, że się dałem gimnazjum, byłem takim fighterem razem z moim kumplem Tomaszem. Zapewne teraz... Ej, kurde!
Jak ty śmiesznie mówisz, to kur...
A mleczko dolałaś?
Nie, jakie mleczko? O mleczku nie mówiłeś.
Tyle mleczka dolać.
No chyba sobie kpisz.
Płaską łyżkę. <laughs>
No chyba nie. <laughs> No chyba nie.
No zrób mi tą kawkę, no to bez mleka nie wypiję.
No wypijesz taką, jaką ci dam.
No fuj. Płaską łyżkę cukru, troszkę mleczka.
Ty mnie wykorzystujesz, jesteś okropny, wiesz?
Troszkę mleczka, wymieszać, posypać cukrem pudrem i dać...
Rozumiesz? Chyba jesteś... Walęło cię do kawy cukier puder.
<laughs> Dobra, pędź, dobra, pędź, żartuję.
Jak pędź. Jesteś okropny.
No spadaj! No No ej, dorób mi tą kawę!
Dobra, nie, wyleję tą kawę.
Idź sobie.
Tak, zrobię tego, idź sobie! Jesteś okropny.
Kocham cię. Jezus Chrystus Maria, Boże, jak się wystraszyłem.
I teraz widzisz, jak ja się straszę, kiedy ty do mnie tak przychodzisz.
Spadaj. Dawaj kawę, pierunie jeden i spinkalaj z kadru.
Ty zawsze tak do mnie przychodzisz i zawsze mi tak walisz tymi drzwiami i ty się dziwisz, czemu ja się straszę.
He. Ja się teraz nie śmieję, Wiktoria. Jestem całkiem poważny.
Nie, jesteś okropny, jesteś nienormalny.
Tak, jestem całkiem poważny. Młoda. I gówno widzisz, bo ja mam wizjer na swoją stronę.
No wiem.
Ale słodka. Dobrą kawę robisz.
Dzięki. Pierwszy raz w życiu zrobiłam kawę.
Muszę ten kubek wywalić, bo jest stara domena. Rezi Play Games. A jest rezigiusz. <laughs> Ała.
Powiedziałeś, musisz pokazać, jaki mój...
Słek ojciec. Chcesz wystąpić w filmiku, ojciec?
Nie, nie.
Nie, nie?
Jeszcze nie.
No ale jesteś ojciec piękny.
To jeszcze nie ten czas.
Tak.
Ludzie by cię pokochali.
Zapewne.
Ty słuchaj, jo.
Może chcesz zegarek od pradziadka?
Mam lepszy, jo.
Oj, gdzie tam?
Jola, jola. Boże drogi, jaki tu jest chleb! Ja tu jestem w Air Maxach, po cholerę! Cima jak w życiu. A tam się skampiłeś, ty słodziaku, ty! No chodź do mnie, no chodź. <laughs> No chodź, kampi. No dobry piesek. No, dobry piesek. No i znów się skampiłeś. I teraz tak dupskiem do mnie, te? Takiś miły cwaniaku. I co merdasz ogonkiem? No co merdasz ogonkiem? Patrzy się w krzaki i merda. Nie uwierzycie, ludzie. Na planie piskle, które uczy się latać. Wypłoszyliśmy chyba z gniazda. Jesteśmy mordercami. Cóż z nim zrobić? Cóż z nim począć? Skoro wypłoszyliśmy ptaszka z norki, postanowiliśmy go uratować. Zrobić mu ciepełko na noc, dać mu wody i troszkę chlebka.
Grzeje się na noc w cieplutku.
Ojejku.
Będzie dobrze. Ptak uratowany. Achievement get!
Chodź, hop. Chodź tu. <laughs> A teraz kampi. O. Nie chcę. Montuję odcinek <laughs> i myśli, że to do niego teraz mówią głośniki. Kampi.
Waruj, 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 waruj. A, to widzisz już
Nie myśl, jeśli będziesz po prostu nie musisz, nie może być na inny filmik.
Zostań, zostań. Kampi, kampi, waruj, waruj.
Szukaj, kto ci tak mówi? Kto ci mówi? Szukaj.
Waruj. Proszę kochana. Nie, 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 za darmo nie dostaniesz buszka. Wiesz, on kosztował nie. Tu, zostań, zostań. Siad, siad.
<laughs> Usiadł.
Zobaczę, żeby wiedział, że za darmo. Zostań.
No dobry piesek, słuchaj się głośników. No dobry, dobry, no.